Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na naukę pisania opartą o metodę sylabową. Dzisiaj będziemy zapisywać sylabę za, a także wyrazy, w których ta sylaba się znajduje. Jeżeli jesteście gotowi, to like, czyli łapka w górę i rozpoczynamy nasz trening. Żeby nauczyć się pięknie pisać sylabę za, musimy nauczyć się zapisywać nową literę, bowiem sylaba za zbudowana jest z dwóch liter, dwóch znaków graficznych. Pierwszą z tych liter jest litera Z, tak nazywamy ją w alfabecie, ale brzmi ona jak Z. W połączeniu z literą A daje nam sylabę za. Sylabę za możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby, albo za pomocą małej, albo wielką literą. Pora zatem zapoznać się z pisownią, zapisem małej i wielkiej litery Z. Oto litera, która w alfabecie nazywa się Z, natomiast brzmi ona jak Z. Zarówno mała, jak i wielka litera Z są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisywać małą i wielką literę Z. Mała litera Z i wielka litera Z.
Zapraszam Was teraz do wykonania ćwiczenia polegającego na zapisywaniu liter Z wielkiej i małej po kropeczkach, po śladzie. Zaczynam trening od wielkiej litery Z. Zapisuję ją po kropeczkach. Zaczynam od góry taką jakby falą, która umieszczona jest na górnej linii. Następnie ukośnie kreseczką przejeżdżam przez dwa pola, dojeżdżam do dolnej linii i wykonuję znowu taką falę, ale skierowaną w prawą stronę. I tak wygląda wielka litera Z. Mała litera Z wygląda bardzo podobnie, z tym tylko, że jest ona na jednym polu, tak? Przebiega przez jedno pole, hops, i wygląda to w ten sposób. Tak więc wielka litera Z przebiega przez dwa pola, mała litera Z przez jedno pole. Staram się tak zapisywać tę literę, by równiutko dojeżdżać do linii. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was do zeszytów.
Zaprezentuję Wam teraz, w jaki sposób zapisać sylabę za. Pierwszy sposób zapisu. Zaczynamy od kreślenia litery Z zgodnie z jej kierunkiem zapisywania. Następnie odrywamy rękę i dołączamy literę A, którą zapisujemy bez odrywania ręki zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Pokażę raz jeszcze, jest to pierwszy sposób zapisu, a więc litera Z, mała litera Z w polu środkowym, oderwana ręka i do tego dołączamy literę A, którą zapisujemy bez odrywania ręki. Teraz zaprezentuję Wam drugi sposób zapisu sylaby za. Zaczynam od kreślenia małej litery Z w polu środkowym. Następnie, nie odrywając ręki, dołączam kółeczko, które kreślę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę i dołączam do kółeczka laseczkę i tak wygląda drugi sposób zapisu sylaby za. Pokażę raz jeszcze. Litera Z. Od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Wybieracie ten sposób zapisu, który jest dla Was łatwiejszy. Teraz przedstawię Wam zapis sylaby za, która, jak widzicie, zapisana jest wielką literą. A więc rozpoczynam od wielkiej litery Z swój zapis. Jak wiecie, wielka litera Z przebiega przez pole górne i środkowe. Po jej zapisie odrywam rękę i dołączam literę A, którą zapisuję bez odrywania ręki. Raz jeszcze pokażę. Wielka litera Z, zgodnie z jej kierunkiem zapisu, czyli od góry ku dołowi, dwa pola zakreślam i po zakreśleniu litery Z dołączam literę A, którą, jak widzicie, zapisuję bez odrywania ręki.
A teraz pokażę Wam drugi sposób zapisu sylaby za zapisanej wielką literą. Zaczynam od wielkiej litery Z swój zapis. Ciągłym ruchem z góry na dół i nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, które przebiega mi przez pole środkowe, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Raz jeszcze pokazuję drugi sposób zapisu sylaby za, a więc wielka litera Z. Nie odrywam ręki, dołączam kółeczko, którego kierunek jest przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. To jest drugi sposób zapisu sylaby za. Wybieramy ten sposób, który jest dla nas łatwiejszy. Teraz zaprezentuję zapis wyrazu gaza. Zaczynam od litery G, jest to mała litera G, która jak wiecie zjeżdża mi na dół do pola dolnego. Po zapisaniu litery G odrywam rękę i prowadzę swoją dłoń do zapisu litery A, którą zapisuję bez odrywania ręki i od razu łączę z kolejną literą, z literą Z. Po jej zapisie odrywam rękę do zapisu litery A, którą dołączam i zapisuję bez odrywania ręki. Jest to pierwszy sposób, a teraz pokażę drugi. Drugi sposób zapisu wyrazu gaza wygląda w ten sposób, że rozpoczynam od zapisu litery G zgodnie z jej kierunkiem zapisywania. Następnie, nie odrywając ręki, prowadzę dłoń do zapisu litery A, ale najpierw kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchów wskazówek zegara, dołączam laseczkę i od laseczki od razu łączę literę Z i nie odrywając ręki zapisuję kolejne kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę i dołączam laseczkę. Wybieracie ten sposób zapisu, który jest dla Was łatwiejszy. Obydwa zapisy są poprawne.
Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening pisania przebiegł Wam w sposób łatwy, miły i przyjemny. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia wkrótce podczas kolejnego odcinka i spotkania z nową sylabą. Pa, pa, buziaki dla Was, hej!